Tam nie mogę narzekać u tego Germana, bo oni mieli taki gospodarz dosyć tego, tak jak mówię, masło było, mleko, sery były i świnie zabijał, kaczki zabijał. Oni mieli taką przechowalnię, że nie najgorzej. I było drugie śniadanie, i było na drugie śniadanie to o przerwie takiej obiadowej, czy w żniwa, nie żniwa, ta przerwa obiadowa była taka i dla koni, zwierząt, i dla ludzi, że myśmy to wypoczywali. Pospali troszkę i do 7 wieczora żeśmy pracowali. Nie wolno nam było chodzić po wiosce. A się później okazało, że ze mną trafił mój kolega Jerzy Niedźwiecki też do tej samej wioski. On był u Dorsza, ten Dorsz, nazwisko się to nazywa, gospodarz, katolikiem był, a ten mój ewangelikiem był. On miał jak w rodzinie, a ja miałem tak, du bist nur Pole, hast nichts zu sagen. Ty jesteś Polakiem, tu będziesz pracował tak długo, jak my tutaj będziemy tego uważali. I ty jesteś Polakiem, nie masz nic do powiedzenia, masz słuchać. No było takie, czasem się zdenerwowałem, bo ja jestem impulsywny, denerwuję się, że to taki zniewolony, on mi tutaj narzuca swoją taką jakąś tego. Raz było tak, że ja się zdenerwowałem, on zaprzęgał razem ze mną konie, ja pociągnąłem te konie szarpnąłem zdenerwowane za lejce, tak. Ten koń się cofnął, chyba jemu na nogę nadepnął i on później się trochę zdenerwował i pewnie odesłał mnie do tego, do Arbeitsamtu, do Tolkemicka.